Epic Games zaszczyca nas różnymi, przeróżnymi kolaboracjami w Fortnite Battle Royale, które to mają miejsce przez całe okresy sezonów. Jest to naprawdę niesamowite. Dzisiaj mam dla was top 10 kolaboracji w Fortnite Battle Royale. Oczywiście, jeżeli chcecie wygrać skina glow, który jest do wygrania do końca sezonu 10, wystarczy strzelić łapkę w górę, komentarz dotyczący kolaboracji Fortnite oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Są to trzy kroki. A jeżeli nie zostawisz lajka w ciągu 10 sekund, to jesz swoje gówno, haha, i co teraz? Zapraszam was do oglądania. Okej, a więc numer 10 w dzisiejszym materiale to kolaboracja Fortnite'a z bajką Wreck-It Ralph, która może być wam dobrze znana po polsku jako Ralph Demolka. Ralph Demolka i wejście do internetu było dosyć bardzo rozgłośnioną sprawą w świecie mediów i innych tego typu rzeczy. Natomiast Fortnite nie odbiło się to bardzo dużym echem. Wreck-It Ralph i jego kolaboracja polegała na pojawieniu się co jakiś czas na karkołomnym kinie naszej postaci, która to oczywiście machała nam i leciała dalej. Prawdopodobnie była to droga, którą przebywał Wreck-It Ralph, aby dostać się do internetu. Dodatkowo do samej gry został dodany właśnie taniec Wreck-It Ralph, który to jest bliźniaczy do tego, jak wyglądał on po prostu w bajce i widzicie go w tym momencie na ekranie. Dodatkowo kolaboracja nie wniosła nam żadnego skina ani żadnych innych rzeczy, które to mogłyby nas zainteresować w samym Fortnite, dlatego dopiero na miejscu 10 ją zostawiam w dzisiejszym materiale. Numer 9 na dziś to Fortnite x Jordan. Fortnite x Jordan była to dosyć dobrze przyjęta kolaboracja przez graczy Fortnite, natomiast ja spodziewałem się całkowicie czegoś innego. Na przykład zmienianych butów, czy zmienianych różnych stylistyk naszej postaci, którą to mogliśmy sobie po prostu kupić. Natomiast zamiast tego dostaliśmy zwykłe postaci z Fortnite, które to po prostu miały na sobie zwykłe Nike i nie mogliśmy ubrać żadnego ubrania ani zmienić tych butów na danej postaci. W końcu cała zabawa polegałaby na tym, że moglibyśmy zmienić sobie swoje ulubione buty do naszej ulubionej postaci, dzięki czemu moglibyśmy po prostu zmienić swoją stylistykę całej postaci, ale wydaje mi się, że mogłoby to wyglądać lepiej. Jordan udostępnił całą kolaborację na swoim Instagramie, co dało ogromne zasięgi, jeżeli chodzi o całą grę Fortnite w tamtym okresie. Sama kolaboracja wprowadziła nam również nowy tryb, który to miał za zadanie zbierać coinsy i po prostu robić różne rzeczy, które tam mogliśmy zrobić. Natomiast fajnie by było, gdybyśmy za te coinsy mogli na przykład kupić sobie buty do naszej postaci, byłoby to naprawdę OP. Ale niestety nie dostaliśmy tego i dlatego tylko na 9. miejscu ta kolaboracja w dzisiejszym materiale. Lećmy dalej. Na 8. miejscu kolaboracja Fortnite x Hasbro. Prawdopodobnie wielu z was może nie wiedzieć, o jaką kolaborację chodzi, natomiast taka kolaboracja istnieje i jest to jedna z najdłuższych kolaboracji z Fortnite Battle Royale. Hasbro przygotowało różne figurki, bronie oraz różne rzeczy w realnym życiu, które to możemy użyć sobie z Fortnite'a. Tak jest, Hasbro to kolaboracja również z Nerfem, czyli wszystkie pistolety, które możemy znaleźć właśnie z Nerfa, które są w realnym życiu Fortnite, właśnie odpowiada za nie firma Hasbro.
Możemy oczywiście znaleźć również Monopoly Fortnite, które jest bardzo fajne. Możemy odwiedzić lokacje w Fortnite oraz pokupywać je i zmierzyć się z innymi przeciwnikami na żywo. A co dodatkowo dzisiaj możecie takie Monopoly ode mnie wygrać, więc wystarczy zostawić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, bo jedno takie Monopoly mam dostępne, a go nie używam, więc warto, żeby poleciało do jednego z was. Dajcie znać w komentarzu, która kolaboracja według was jest najlepsza i po prostu czekajcie na wyniki w następnym materiale. Kolejną według mnie super kolaboracją jest Fortnite x Borderlands. Borderlandsy w Fortnite Battle Royale pojawiły się stosunkowo niedawno. Dodatkowo dały nam nową miejscówkę oraz nowego rifta, w którym to regenerował nam się właśnie pancerz. Natomiast ja miałem wiele frajdy latając właśnie na tamtą miejscówkę, która zastąpiła moją ulubioną, czyli Meksyk, natomiast wszystko już teraz wróciło do normy. Borderlandsy pokazały nam również nowego skina, który moim zdaniem był bardzo ciekawy i widzicie go w tym momencie na ekranie. Dodatkowo mieliśmy kilka smaczków z oryginalnej gry Borderlands, więc jeżeli ktoś interesował się tą tematyką, na pewno oceniłby tą kolaborację wyżej. Natomiast ja osobiście w Borderlands nie grałem i grać nie zamierzam i jakoś nie interesuje mnie za bardzo mechanika tego, jak to po prostu wszystko działa. Natomiast sama grafika osobiście bardzo mi się podobała, dodatkowo nowy skin był bardzo fajny oraz plecak również z tym robocikiem miał swój jakiś klimat, jeżeli chodzi o Battle Royale. A wy dajcie znać, jak oceniacie właśnie event z Borderlandsami. No i zbliżamy się do jednych z najlepszych kolaboracji numer 5, Fortnite x Marshmello. Fortnite x Marshmello był to pierwszy live event, który tu mieliśmy okazję zobaczyć w samym Fortnite Battle Royale. Był to pierwszy event, kiedy to sama gra zabierała nam bronię i byliśmy w stanie tylko oglądać koncert, którym to jarało się naprawdę miliony graczy. Ze względu na to, że w samej grze zarejestrowano rekord graczy, kiedy koncert Marshmello pojawił się w live evencie. Dodatkowo bardzo duże zasięgi wtedy robił Fortnite na YouTubach, streamach i różnych tego typu rzeczach, co pobiło na pewno wszystkie rekordy, jeżeli chodzi o Fortnite. Marshmello dał sporo hype'u, ale również zbudował on ciekawą scenę oraz po prostu zbudował swoje skiny, które to możemy zakupić w grze, które były bardzo spoko. Dźwięki, które wydawały, były naprawdę OP oraz sam kill-off i skin miały swój klimat, a ja osobiście posiadam go w swojej szafce i pewnie każdy z was chciałby go posiadać. Dajcie znać, kto z was ma skina Marshmello i czy ten event live właśnie wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu. Kolejną ciekawą kolaboracją w Fortnite był Fortnite x NFL, czyli Fortnite x Futbol Amerykański. Dzięki tej kolaboracji dostaliśmy kilka skinów, dzięki którym mogliśmy wybierać style swojej postaci, czyli kupując jednego skina mogliśmy wybrać naprawdę mnóstwo kolorystyk, co było naprawdę niesamowite, bo za 1200 fałdolców nigdy nie było takiej opcji, żeby kupić aż tak dużo opcji kolorystycznych jednego skina, bo mogliśmy wybrać tam po prostu każdy kraj. Dodatkowo najwięksi twórcy Fortnite'a pojechali do piłkarzy NFL I po prostu wymieniali się swoimi doświadczeniami na temat tego, jak to wszystko wygląda. Jest to ogromne połączenie światów, nawet większe niż w evencie Worlds Collide i wydaje mi się, że te dwa ogromne światy mają ze sobą naprawdę mnóstwo wspólnego. Proplayerzy w Fortnite poświęcają również tyle samo czasu, ile na przykład proplayerzy NFL na treningi, a nawet czasami więcej. I wydaje mi się, że jest to dosyć fajne, kiedy tacy gracze mogą wymienić się różnymi spostrzeżeniami z profesjonalnymi sportowcami. Wielkie zderzenie światów. Numer 4 w dzisiejszym materiale to Fortnite x Stranger Things. Stranger Things to jeden z najpopularniejszych seriali na Netflixie, jakie mieliśmy okazję zobaczyć w kolaboracji w Fortnite. Kolaboracja polegała na dodaniu Scoops Ahoy, czyli wielkiej lodziarni, która znajdowała się również w Stranger Things. Podczas sezonu 9 została ona dostrzeżona właśnie w Megamallu, czyli w Megamarkecie mieliśmy taką właśnie lodziarnię Scoops Ahoy, która to miała również swoje miejsce w Stranger Things. Dodatkowo w późniejszym etapie sezonu 9 mogliśmy zobaczyć portale, które również były dostępne w Stranger Things oraz przenosiły nas do różnych lokacji, gdzie te portale znajdowały się po prostu po drugiej stronie. Dodatkowo dostaliśmy fajnego detektywa i skina potwora, który to również pojawił się w Stranger Things, więc było to naprawdę spoko kolaboracja. Według mnie, ze względu na to, że dostaliśmy dużo skinów, dużo fajnych mechanik dotyczących Fortnite oraz również lokacje, które znajdowały się również w Stranger Things. Moim zdaniem dosyć ciekawe, zasługuje na miejsce czwarte. Numer 3 w dzisiejszym materiale to Fortnite x John Wick. John Wick to trochę dziwna kolaboracja ze względu na to, że już we wcześniejszych sezonach gracze spekulowali, że na 100. poziomie karnetu bojowego jest odblokowywalny John Wick, który to za swój atrybut posiadał kill-off właśnie z ołówkiem, który był dostępny w filmie. Epic Games natomiast w późniejszych sezonach zdecydowało się na oficjalne dodanie Johna Wicka do gry z okazji promocji filmu John Wick 3. W samej grze dostaliśmy skina John Wicka, który był osobno do kupienia za 2000 V-dolców. Dodatkowo dostaliśmy również jego atrybuty, a na Paradise Palms pojawił się jego dom, w którym to bez problemu mogliśmy zlutować dla siebie trochę materiałów oraz ciekawego lootu. Było również ciekawe nawiązanie do samochodu Johna Wicka, który jest tak bardzo sentymentalną rzeczą dla niego. Epic Games według mnie perfekcyjnie rozegrało tą kolaborację, dlatego na miejscu trzecim w dzisiejszym materiale ona się pojawia. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. I numer 2 w dzisiejszym filmie to Fortnite x Avengers. Jest to niewątpliwie jedna z najlepszych kolaboracji Fortnite'a, w której miałem okazję uczestniczyć. Fortnite x Avengers wprowadził do gry nowe bronie, których to mogliśmy używać bezpośrednio na trybie Avengers, aby pokonać Thanosa, czyli naszego olbrzymiego wroga. Mogliśmy również wcielić się w Thanosa, co było naprawdę niesamowite. Fortnite x Avengers to jeden z najlepszych eventów i przysporzył on najwięcej fanów na pewno Fortnite'owi, ze względu na to, że zasięg tego eventu był po prostu ogromny. Iron Man, Kobieta Kot czy różne te wszystkie osoby, mogliśmy się w nie wcielić w Fortnite Battle Royale i było to naprawdę ciekawe. Natomiast numerem 1 niewątpliwie w Fortnite Battle Royale jest Fortnite x Batman. Fortnite x Batman to niewątpliwie najlepsza kolaboracja wszechczasów, jeżeli chodzi o Fortnite Battle Royale. Zamiast Tilted Towers dostaliśmy piękne, ciemne Gotham City, w którym to po prostu jest niesamowity klimat i moim zdaniem jest to naprawdę OP.
Dodatkowo dostaliśmy skiny Batmana i kobiety Kot, które są naprawdę niesamowite. Dodatkowo za darmo otrzymaliśmy baner Batmana oraz dodatkowo jeszcze możemy rozkładać lotnię Batmana w samym Gotham City, co jest naprawdę moim zdaniem niesamowitą historią. Gotham City i Batman to na pewno najlepsza kolaboracja w Fortnite na ten moment, ale prawdopodobnie nie będzie ona najlepsza at all. Ze względu na to, że w sezonie 11 szykuje nam się kolaboracja Ironmana, czyli kolejna kolaboracja Marvela właśnie z Fortnite Battle Royale i będzie ona naprawdę niesamowita. Prawdopodobnie Iron Man zawita do Fortnite ze względu na ten zwiastun, który mogliśmy zobaczyć już wcześniej w moich materiałach na YouTubie. Naprawdę niesamowita sprawa. Wszystkie kolaboracje w Fortnite są naprawdę niesamowite. Pamiętajcie, że możecie wygrać Monopoly Fortnite oraz skina Glow, który to jest do wygrania do końca sezonu 10. Także strzelcie łapkę w górę, komentarz i suba z dzwoneczkiem. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Siema, cześć!